Gdzie jest Ania tak w ogóle? Ona jest z przodu?
Nie mam pojęcia. Jak się zgubiła, to się zgubiła.
No idę przecież.
Git.
Ania, ja jestem obok jak coś. Tu.
Mhm. A nie wiem, gdzie oni poszli, to tutaj?
Ale oni poszli w drugą stronę. Dobra, nie tutaj. Tutaj nie.
Turet?
Ta.
Turet, nie?
I to tak idealnie na wejściu. Tam leży szkło, tam leży parę przedmiotów, ale kurde nie
Mhm.
Bo jak cię tepną z miny, to przeżyjesz.
wiem, czy przeskoczę turet.
Ale jak zejdziesz z niej, to się wypierdolisz.
Mhm.
Siema.
A, okej.
A.
Siema, mamy klucz z Agatą, możemy wrócić tam drzwi zamkniętych.
Okej. Ja mam dwa przedmioty, ale są za turetem i nie wiem, czy ja przeskoczę, więc jak chcesz, możesz spróbować.
Gdzie?
No, ja mam też klucz.
Gdzie?
Tutaj. Tylko turet jest idealnie na wejściu, uważaj.
A że to, ta? Ta.
Tak, tam są dwa przedmioty na stole.
No widzę. Za tym też jest jeden.
A.
To jest maska. Ta, to poczekajcie chwilę, zaraz wam wyniosę wszystko.
Dobra. Wow, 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 wow.
Co to było?
Ja pierdolę.
Dobra, to macie to, macie to i macie to.
<laughs> Radek.
Ktoś patrzy na Coilheada?
Tak.
Ja pozbieram te przedmioty.
Ja mogę.
A.
Ej, z wentów coś wchodzi. Went się otworzył, tutaj.
Radek?
Tak?
To coś nowego, czy ten coilhead wyszedł? <laughs>
Nie, nie mam zielonego pojęcia, to wy mi musicie powiedzieć. Skąd coilhead przyszedł? Nie wygląda, jakby przyszedł z tego wentu, bo byście nie żyli już.
W sumie. Ale tutaj z wentu też nic nie ma, nie?
Chodź, chodź, chodź. Typo, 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 co ma broń?
Nutcracker. Radek Nutcracker.
Krako? Okej, no to zabijcie go.
Patrzymy na Coilheada. Zbiorowo. Pamiętasz, jak ostatnio nam poszło?
Ja patrzę na Coilheada.
Macie. A gdzie Nutcracker?
Kurwa, ja też wszystko słyszę podwójnie. Tam,
Gdzieś tam.
Tam.
gdzie idziesz.
Ania, pozbieraj te przedmioty, ja patrzę na niego.
O, coilhead.
Tak?
Drugi?
A jest faktycznie, no.
Pozbierałaś?
Ja mam tylko jeden ten.
Nie ruszę się.
Nie wiem, co mam wziąć. To jest
Dobra, Radek go zabił.
Radek, żyjesz?
34.
Agata, możesz pozbierać resztę przedmiotów?
Mhm.
Patrzę.
Dobra. Jeszcze coś łazi.
Ta. Tamper. Ale jesteśmy tuż obok tego, jesteśmy tuż obok maina.
Tamper. Tak, wiem, tylko musimy...
Okej, no to zabijcie go.
Kurwa. Ja pierdolę, kurwa.
Dobra, patrz na niego. Gdzie jest ten main? Tam. Dobra, ja na niego patrzę, chodźcie tutaj, dziewczyny.
Tutaj.
Patrzysz?
Tak, patrzę, chodź.
Idźcie, idźcie. Tak, Tomek patrzy, idź. <clears throat>
Dobra.
Co za bydle?
Dobra, i wyłaź.
Jakby co, to mogę popatrzeć.
Wyłażę.
A, mina, kurwa.
Dobra, robimy zapasy dalej.
No na miny uważajcie tylko.
Mogę popatrzeć.
W ogóle to był gdzieś turet, nie?
Ale tu już nie ma co... Tak, pod nami. Ale tu już nie ma na co patrzeć, możemy stąd spierdalać po prostu.
A.
Dobra, wyszedł przez drzwi. Idźcie do wejścia. Ja wybiegnę.
No dawajcie, biegnijcie, biegnijcie.
Ok. Ja jestem przy tym, mogę popatrzeć.
Biegnij, biegnij. Przebiegaj, nie przebiegaj śmiało.
Wychodźcie, wychodźcie,
Ej, ja mogę teraz
Nie tu.
wychodźcie.
popatrzeć, jakby co.
Wyszliście?
Ja jestem przy drzwiach, w razie czego
Tak, możesz iść.
Patrzę, patrzę,
Dobra.
ucieknę.
patrzę. No i spierdalać.
Dobra, to spierdalamy. Uderzyłem cię?
What?
To przepraszam. Przypadkiem klik. Aha, nie wyświetlają mi się przedmioty XD.
Dobra.
No właśnie coś jest nie tego.
Podnoście i spierdolamy. Jedna osoba jeszcze duży musi zabrać i tu jest maska jeszcze. Ma ktoś jeszcze miejsce?
Ja mam pełne, ale mam klucz, więc klucz
I
Ja też.
mogę wyjebać.
mi mówi, że pełne, chociaż teoretycznie mam.
A.
Miejsce, ale mówi mi, że pełne.
Ja właśnie miałam to samo.
Dobra, chodźmy.
Znaczy pełne ci mówię, jak na pewno masz ten duży przedmiot. Nawet jeżeli masz puste miejsca.
Ale nie mam.
Okej, dobra, to chodźmy. Błagam cię, nie rób takich dźwięków, jak będziemy w środku.
Ja.
Masz szczęście, że nie mogę podnieść łopaty.
Tytan.
Team Fire!
Team main tylko i wyłącznie. Main pluje, fire zlizuje. Zobaczymy, kto się wyjebie pierwszy. Spoiler.
Tam, tam.
<laughs> Jeżeli Ania będzie miała łopaty, mamy równe szanse.
Wszystkim równo, wszystkim gówno.
<laughs> Dokładnie. Czemu ja zawsze idę sam na Fire? Znaczy, pomijając fakt, że nikt nie chce ze mną chodzić na Fire'a. Nie. Dobra, to już z Fire'a tyle. Kurwa, łopatę wyjebałem, no co za debil.
Go.
Bracken na Fire'ze.
Zajebiście.
Tak kurwa i tylko wszedłem, to był bracken. Idę po łopatę, bo ją wypierdoliłem jak debil.
Let's go.
To moja łopata. Tu.
Ty, czekaj, w sumie Tomek.
No.
Bo na fajerze bracken, nie?
Tak, na fajerze bracken.
Tam są dwa turety, jakby co.
To ja zaniosę cztery itemy i wrócę się po shotguna. I Brackena odjebiemy. Dobra, jest moja łopata gdzieś? Jest, zajebiście. Dobra, to idziemy na Brackena, prowadź.
Znaczy, tu prosta droga. Bo tutaj nie, jakby nie zdążyłem mieć nawet tuneli. Bracken mi się pojawił w tamtych drzwiach po prostu. Tak wiesz, tylko wszedłem bracken.
No spoko.
Ale trzy przedmioty były, więc.
Gorzej, że kurwa.
No jestem. Jest z lewej.
Tu jest
O,
Teraz.
też duży.
Fuck, kurwa.
Dobra, ja wynoszę butelki.
Chciałabym wiedzieć, którędy iść. Jesteście?
Dobrze idziesz, Ania. Tu jest prosta droga, tu nie było tuneli.
ja mam przypał, widziałam tą pogrzaną dziewczynkę.
O nie.
Widzisz pogrzaną dziewczynkę. Okej, to jesteś martwa. Jeszcze nie teraz, tylko dopiero jak zacznie do ciebie biec.
Nie no, może jeszcze nie jesteś. Ale ja tak, ja też się zrobiłam insane przez moment już.
Co jest?
Bo widzieliśmy Brackena, to się zrobiliśmy insane.
Wiedziałam.
No, widzieliście Brackena.
A ja dziewczynkę widziałam.
A właśnie, Agata widzi dziewczynkę już.
To jak Agata widzi dziewczynkę, to niech Agata zacznie nosić lód do statku i jak poniesie, to niech stanie plecami do monitora i się patrzy na wejście, to wtedy dziewczynka jej nie zabije. A my wracamy na Fire'a, Tomek, dawaj.
Dobra, chwila. Przedmioty są podrzucane tam na dół.
No dobra. Mhm, no idę.
Ja będę je zrzucał co jakiś czas.
I przodem do wejścia. Przodem do wejścia, tak?
Tak, przodem do wejścia. Tak. Idziemy.
Dobra.
A bracken jest w ogóle do zabicia?
Tak, Radek go już zabił.
Odjebałem go przecież.
Nie widziałam, bo uciekłam.
Pusto.
Znaczy z shotguna można go zastrzelić. Z łopaty też można. Widziałem technikę, w jaki sposób Brackena można obiegać naokoło, ale...
Jego tam 6 razy trzeba walnąć?
Mhm.
Łopatą? Czy coś takiego?
Tak.
Tak dość sporo.
Znaczy Brackena... O, kotek.
O, kotek. Miał.
Nie wiem, gdzie jesteście. Fuck.
Ania, idę do ciebie, Jezu. Masz tą mapę, a i tak się gubisz. Za tobą. Nie skacz.
Nie!
Nie skacz. Tu.
Nie skoczę w życiu.
Za tobą!
Poczekaj, Ania. Masz, Ania, weź. Czekaj, czekaj.
A.
No i tak.
Zanieś Agatce. Prezent też.
I tego weź, prezencik też weź. Zanieś Agatce, no. Najpierw prezent, a później kota.
I tam.
I do wyjścia.
O tam. O tam, Ania. Tam.
Tam?
Tak.
Tu?
Tak. Idź po prostu korytarzem. Tak.
Nie!
I tam na dół zejdź. I tam są drzwi. To za...
Radek jest... Fuck!
Przeżyłeś, czy nie?
Przeżyłem, przeżyłem. Tylko...
Po tej stronie też jest turet, ale możemy przejść tutaj ze serwerowni w sumie.
Tak...
Myślę, że tutaj są lepsze perspektywy.
Ogółem tak jak jest korytarz, to turet jest idealnie na końcu korytarza, więc...
No, tutaj perspektywy są trochę lepsze.
Dopiero... On tam tak idealnie w połowie korytarza mnie złapał, ale była odnoga w bok, więc się tam schowałem po prostu. A, tutaj...
No tutaj jest turet dosłownie tam.
Ta, widzę.
No.
Czekaj, ja zobaczę z tej strony. Tutaj jest drugi.
Drugi turet, uważaj. To jest drugi turet.
Tam są dwa turety. Bo myślałem, że wiesz, tam naokoło będzie można przejść, ale ni chuja.
To jest zamknięte. To jest zamknięte w ogóle, więc tędy nie przejdziemy. Poza tym, ja miałem jedną parę zamkniętych drzwi. A nie, czekaj. Przejdziemy. Te drzwi zamknięte prowadzą dotąd, tutaj.
Ale tutaj nic nie ma. A.
Nie, tutaj też są zamknięte. Okej.
A tam turet jest. Uważaj.
Nie przejdziemy, niestety. Brakuje nam jednego klucza. Tam nic nie ma.
Na statku może być klucz, wiesz?
Ale to już nie ta godzina, żeby się bawić, uważaj.
O. A, za daleko poszedłem.
Tak, generalnie możemy chyba już wracać, szczerze mówiąc.
No dobra. To sprawdzimy, czy tam nic nie zostało do zabrania i tyle.
Mamy sporo tropów. Ewentualnie na maina możemy wejść, bo to, że dziewczyny się... Kurwo, ty.
Dobra, ja na niego patrzę, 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 patrzę.
Spoko, spoko. Tam przeskoczył.
Teraz ty na niego... Chcesz przeskoczyć? Ja chciałem przejść naokoło.
Poczekaj. Ja skaczę. Możesz, czekaj, możesz lecieć sobie. No, skacz, śmiało.
Znaczy ja sobie przejdę.
A, albo biec, okej.
Bo tutaj da się przejść po prostu. Patrzysz na niego?
Obojętnie, spoko, są szybsze. Ta, patrz.
Dobra, to ja idę tyłem na razie.
Czekaj chwilę. <clears throat> Ale to nie tędy chyba, nie? Wyjście było gdzieś tutaj.
Tędy, za mną jest. Za mną jest wyjście.
Tak? Okej. A, okej.
Więc ja na niego patrzę. I tutaj w bok.
Dobra, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Idź.
Dobra, ja wychodzę.
Idź, idź, idź. Chodź.
A, mamy klucz. Radek.
Ale nie ma sensu wracać w tym momencie, bo obawiam się, że coś z dziewczynami się mogło stać.
<laughs> Dobra. To zabieram klucz i wtedy... Dobra. No, Agatkę mogła dziewczynka zjeść. Mogę się puścić drabiny?
Są itemy dwa.
Bo je zrzucałem.
Fuck.
Dobra, głosujcie, żeby Ania poleciała, bo Ania jeszcze gotowa nie polecieć.
Zagłosowane.
Okej.
A tak przy samym statku mnie zeżarł. Gnojek.
Nie tepaj nic, tylko poleć, proszę, Ania. Brawo.
<laughs>
O, już widziałem, kurwa, ten miecz Damoklesa nad nią, naprawdę.
Ja też.
W ostatniej chwili bardzo dobrze.
Tak. Za biblioteczki! Za biblioteczki!
Chowaj się, chowaj się!
Nie, czekaj, żadna nie patrzy w kierunku drzwi. Ja pierdolę, mam kurwa fuksa.
Tak. Mamy więcej farta niż rozumu.
Nie, schowalibyśmy się wystarczająco szybko, tylko pytanie brzmi, jak my będziemy kurwa eksplorować?
Nie wiem, tutaj mam drzwi, więc wchodzę.
Tu możemy wejść. Ej, mamy fuksa, bo tu jest tunel network od razu.
Kurwa, tutaj nic nie ma.
Oh fuck, ale jestem upośledzona.
Dobra, z tej strony nic nie ma.
Nie chciałam latarki.
Na górze też, kurwa, nie ma żadnych drzwi? Ja jebie.
Ej, tutaj możemy wejść, a tu jest tunnel network jakby co.
Ja wiem. Na górze nie ma żadnych drzwi. Ania, stój. Uważaj, bo tu są dwie wieżyczki.
Widzę go.
Jedna tam, druga tam.
Właśnie widzę, no.
Ale tutaj mamy tunnel network.
Tak.
Halo, halo, jesteście tutaj?
Tak, co macie?
Fire exit.
Coś trzeba wziąć?
Mamy fire exit. Powiedz Radkowi, że mamy fire exit. Gdzie jest Radek?
To poczekaj.
Jo, jestem.
Radek, mamy fire'a.
No.
Chodź do fire'a.
No okej, mać. No okej, ale to...
Tu, tu i tutaj jest fire. Przy samym tym.
Ale jesteś, bo słyszałam, że nie macie miejsca na coś do zebrania.
Okej.
Gdzieś jest coś?
To Agata ma pełny ekwipunek. Agata, jeżeli wyjdziesz przez te drzwi, to możesz tam na ziemi wyrzucić i wrócić. Bo te drzwi są przy samym statku zasadniczo.
No to prawda, tak będzie lepiej. No do Fire'a lepiej będzie.
Tylko klucz zabierz z powrotem. W sensie klucza nie wyrzucaj.
O, tam są.
Okej, nic tam nie ma.
Cześć, Radek.
Ja pierdzielę, myślałam, że zginąłeś właśnie.
O, mam klucz jak coś.
Są krówki.
No, hajduj.
Krówki mu. O! Mina.
Minęło, krótki mu, let's go.
To nie brzmiało dobrze.
Ja żyję, spokojnie. Idę rzeczy wynieść.
Był Radek, nie? Czy to jest Radek?
Nie, to byłem ja, do mnie strzelało. A, tutaj mam ten, drzwi zamknięte. Co otworzę, cyk.
Mam klucz.
Ja też miałem klucz.
Aha.
Siema, Radek. Tutaj są drzwi otwarte już.
Jo.
Były zamknięte.
Okej.
Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Gdzie? Kurwa, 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 kurwa.
To są drzwi.
W dupie.
Jest dobrze, Ania, spokojnie.
Sądząc po reakcji. O!
O.
Hard dryer.
Interesujące miejsce na zęby, by the way.
Mogę wziąć.
Ogółem mamy jakieś 500 dolców na Fire Exicie.
Widziałeś? Widziałeś to?
O.
Pa, zobacz, tutaj na górze jestem.
Nad tobą zobacz, pa. Tu są zęby.
Aha. A tam jest dzwon.
A na biblioteczce jest dzwon, no. Łyka. Dobra. Na górę możemy wejść.
Tam jest przejście?
Tak, na górze jest przejście normalnie.
Dobra, idę tam.
Biblioteka całkiem spora.
Ui!
Jakie tupu tupu. Jak ja idę? Aha.
Nie! Turet.
No co?
Idealnie przy schodach jest.
Nieprawda, on chce się zaprzyjaźnić tylko.
Wchodzę wyżej.
Radek, skąd u ciebie dzisiaj taki chill? Skąd to się bierze?
Cholera utopia. Ania, uważaj, turet.
O kurwa, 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 kurwa.
Did she get dead?
Wow.
Nie, nice. Dobry refleks.
Przeżyła jakimś cudem.
Widziałeś? Widziałeś to?
A kurwa, kurwa.
Ania, co ty odpierdalasz?
Fuck.
Tu jest tylko ten, tu jest tylko dawinki, wiecie?
A, nie wchodź tu, jak coś.
Nic poza tym, tylko dawinki. Myślę, że możemy wychodzić w sumie z Fire'a, warto by było pozabierać itemy.
Dobra, bo mamy tam 500 na wejście już. Także na luzie.
Na górę?
Gdzie jesteście, misie?
Au. Tutaj, Ania. Fuck, dziewczynka mnie goni, muszę spierdalać.
Tam, gdzie byliśmy oboje, no. Ale śmiesznie.
Śmiesznie spierdalasz, Tomek.
Nie wiem, goniła mnie przed chwilą, zniknęła właśnie.
A, to pierwszy stage dopiero to jest luz.
Wejdziemy do...
Dobra, ale i tak już można wychodzić i będziemy nosić na statek.
Tak.
Glut. I chyba Nutcracker.
Glut i Nutcracker, tak.
Nutcracker jest idealnie przy tym.
Gatką jesteś?
Okej.
Nie, to nie tam był fire.
Zabierzcie itemki. Itemy zabierzcie.
Okej.
Kurwa!
Co?
A, Coilhead.
Coil, coil, coil!
Ania.
Patrzcie na niego, gapcie się.
No.
Przejdź tędy szybko i skocz w tamtą stronę. Bo tu jest ten, ja zaraz nie będę miał jak uciec. Biegnij tam!
Nie wiem, co oznacza w tamtą stronę.
Tam, dokładnie w tamtą stronę i patrz na niego. Ale uciekaj stamtąd.
Ja patrzę na niego, ja na niego patrzę, ja
Na wprost?
Dobra.
na niego patrzę.
Okej, w którą stronę mam iść?
Ania, odsuwaj się, bo tam za tobą jest żel. W sensie glut się przesuwa, a ja muszę
Tutaj
Ja się gapię na tego
sobie...
mam iść?
coila.
Jezus Maria, Maria, Maria.
Popatrzcie też na niego.
Nie, kurwa, dziewczynka mnie goni. Zaraz mi łeb wysadzi. Sorry, Agata, na chwilę cię zostawiam. Nie, dotknie mnie! Umrę!
Tutaj?
Dobra, żyję, żyję, żyję.
Tak, tam gdzieś.
Tutaj.
Wychodźcie, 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 wychodźcie wszyscy.
Dobra, zgarniajcie jak najwięcej przedmiotów i...
Nie, tylko to musimy rozplanować, Tomek, bo musimy to zrzucić jakoś niżej, bo nie będziemy mogli ten. Dobra, zrzucajcie mi to. Poczekajcie, starajcie się zrzucić o tutaj gdzieś mniej więcej, tutaj na dół.
Gdzie ty je... Czekaj.
O tak, o na to. Tu, tu, tu.
A, tu. Dobra. Fuck!
Tak, starajcie się to zrzucić.
Spadłem. <clears throat>
Starajcie się to tam zrzucić, dziewczyny. O dobrze, świetnie, zajebiście. Właśnie taka gada.
Spadłam. Tak bardzo zrzucałam, że spadłam.
Ania liczy...
Tomek, zrzucaj.
Ja jestem na dole też. <laughs> Ania została tylko na górze.
Dobra, Ania, zrzucaj.
Dobra, ja zacznę może nosić do statku. Czekaj, jest tu coś takiego, co mogę?
Tak, zacznij nosić do statku, no.
Są tu jakieś przedmioty, które mogę podnieść?
Jeszcze niżej musisz, Ania, troszkę.
Kurwa, latarka mi padła. Agata, ty też nie masz, nie?
No nie, ale tam jest statek, idę do statku.
Ania, jeszcze
Gdzieś
Ja mam!
niżej.
Dobra.
tam był.
Jeszcze niżej troszkę musisz, Ania, zrzucać, wiesz?
Dobra, ja też idę do statku.
Tak, tylko próbuję jeszcze to wyrwnąć.
A tam.
Mhm. Tu jest jakiś kamień przed nami. Idealnie. Dobra, widzę statek. Za kamieniem jest. Ogółem chyba gigant gdzieś tu chodzi. Fuck, nie! Umrę! Umrę, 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 umrę.
Nie, nie, nic nie przyleci, nie zabierajcie jakby co. O, proszę nie tutaj otwierać tego.
Już pozabierane wszystko? To.
Tak nawet nie zdążyłam nic złapać.
Co to było?
Ło!
Jetpack.
Wow!
O kurwa, nie umiem tym latać.
<laughs>
<laughs> Jak się tego używa?
Też chcę!
Daj mnie to.
O kurwa, czekajcie, bo to boli mnie.
Tomek, co ty jadłeś? <laughs>
Dobra, nie wiem, możecie się pobawić, jak chcecie, ale jeszcze dodatkowo te rzeczy patrzcie, zobaczcie to.
Ja nic nie jadłem. Dobra, ja spróbuję.
O kurwa.
Au. <laughs>
Rozjebałeś się o ziemię, czy?
Tak? O co chodzi?
<laughs> Dobra, każdy po kolei.
Co się robi?
<laughs> Chujowe sterowanie.
Nie wiem, lewy myszy jakieś...
Lewy przycisk myszy, odpalasz i spacją skaczesz.
O mój Boże, o, już po Ani.
Bo ja tego nie mam.
O nie, przeżyła, what the fuck?
<laughs>
No ej, a dlaczego nie?
Dlaczego nie indeed?
O kurwa. <laughs>
I dalej żyje, pojebane to jest. Nie, ledwo.
O matko.
<laughs> Ledwo. Dobra, Ania G.
Wow, dobra.
Wow.
Dobra, Ania G. G.
Jak to?
G.
Ja chcę jeszcze.
Okej.
Ta zagadka jeszcze.
Jak to się robi?
Nie wiem, lewy myszy i spacja i strzałki, chuj wie.
Czy to moja krew?
Tak.
Spacja, spacja.
Tak, to twoja krew.
Wow.
Ania, pomóc ci?
No.
Wyleczyć się?
Kupiłem go tylko i wyłącznie dla... Nie, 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 nie.
W czym? Nie, no.
Kupiłem go tylko i wyłącznie dlatego, że jest na przecenie 80%, ale kupiłem też to.
A.
Ogólnie istnieje także coś takiego jak TZP Inhalant i to jest narkotyk, który pozwala
Nie chcę już go.
O, Agata też.
dłużej biegać. Zobaczcie, patrzcie, czekajcie, patrzcie, słuchajcie.
<laughs> Jezu, narkotyki.
No, narkotyki i poczekaj.
To się można jakoś wyleczyć?
Mhm.
Co macie?
Ale się ujarałem.
Pokaż, też chcę.
O kurwa, jak ujarany jestem. O chuj. Ale biegam. Ej, ale biegnę, ale zielono mi. Zielono. Ja cały czas sprintuję, by the way, nie? Cały czas.
Mhm. Znaczy robisz dziwne rzeczy.
Ej, pokaż, ja też chcę zobaczyć.
Cały czas.
Robisz trochę podskoki.
Sprintuję, cały czas. Okej. Lewy myszy przytrzymaj, im dłużej przytrzymasz, tym bardziej się sztachasz.
Jak to wygląda jeszcze ten przykuc?
Ej, też chcę pierdolnąć wiadro.
Nie jest mocno. Ja trochę się sztachnęłam. Muszę się mocniej sztachnąć, bo nic ciekawego.
Uuu!
Ze mnie też się krew leje?
Długo, długo.
Nie.
Ja jeszcze raz muszę, bo źle to zrobiłam. Weź rzuć. Ania?
O, o! <laughs>
Nie wiem, czy się nie skończyło.
Możliwe.
Się może skończyć?